Od dwa tysiące dwudziestego trzeciego stwierdziłem, że będę otwierał każdą skrzynkę z dropu za level, żeby przypadkiem nie sprzedać kosy, która była dropnięta ze skrzynki dla mnie. I finalnie, przez całe C S G O nie udało się to. Ale już w pierwszej skrzynce C S dwa stało się to. I ten screenshot to moja jedyna pamiątka po tym, gdyż oczywiście program ujęcia od Windows musiał wtedy nie zadziałać. Co prawda trafiłem rękawiczki, a nie nóż, ale na moim koncie wreszcie został trafiony złoty item. Postanowiłem dalej otwierać co tydzień skrzynki z dropu, żeby sprawdzić, po jakim czasie uda trafić się znów jakże pożądany złoty przedmiot. Albo chociaż czerwoną broń, bo ten wynik na moim koncie również wynosi jeden i było to randomowe otwarcie w dwa tysiące dziewiętnastym roku A K Asiimov Field Tested, więc trochę czasu już minęło.
A chuja, kurwa, rewolucji dostałem.
Tylko cały czternaście.
Ale bieda. Broń też dostałem chujową. Który dzisiaj mamy? Teraz jest czternasty.
czternaście.
czternasty zero trzeci. Dobra, wchodzisz czy nie wchodzisz?
Jestem. Mówiłem, jestem, jestem.
Jeszcze. O, i za dużo niebieskiego. Bardzo dużo niebieskiego.
Czy będzie, czy będzie to co zawsze? Oczywiście.
Ej, z tej skrzynki naprawdę tylko to gówno kurwa leci. Tylko ten jebany Montana.
La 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 la, now this is goodbye.